Jesteś, to idziemy. Dobra. Nie wiem, czy kojarzycie taką firmę trzy M. O, to jest firma, która mam wrażenie, że nie jest jej, nie wiem, logo tak znane jak, nie wiem, Porsche czy Mercedesa, także w każd- codziennie w telewizji jesteśmy bombardowani tym logo, ale jakby tej firmy zabrakło, to myślę, że szybko byśmy się zorientowali, bo oni produkują mnóstwo, e, w ogóle mnóstwo rzeczy, ale między innymi takich codziennych domowych dupereli. E, na przykład zobaczcie, jakiś plastikowy pojemnik z miarką do odmierzania e, czegoś, czy, e, czy maseczki, e, czy jak są takie plastry, na których e, wiesza się na ścianie, zamiast walić gwoździa, to można przykleić e, takim specjalnym klejem. No to wszystkie, wszystkie takie rzeczy produkują. Ale dobra, e, nie, nie, tutaj nie chcę firmie robić reklamie, bo, bo nikt mi za to nie płaci, ale e, chcę powiedzieć o rzeczy, która, bardzo fajnej rzeczy, która trzy M robi od już czterech lat, czyli o ich badaniu State of Science Index. To jest takie badanie, w którym właśnie trzy M, która w ogóle w tytule ma w jakimś swoim haśle, że to jest Science Applied to Life, postanowili te parę lat temu zainteresować się tym, co właściwie ludzie myślą o nauce. I to tak na całym świecie. No i <laughs> że mają dużo kasy, no to sfinansowali z własnych środków badania, w których w tym roku wzięło udział siedemnaście, znaczy ludzie z siedemnastu państw, a tak w poprzednich około czternastu. W każdym kraju oczywiście grupa reprezentatywna, wymieszana płciowo, wiekowo, zarobkowo i tak dalej. No krótko mówiąc, Do, dobre badanie opinii publicznej. No i e, e, to, co e, w ogóle to jest jedyne takie znane mi badanie, e, w którym e, no właśnie tak na masową skalę bada się to, no właśnie, czy na przykład ludzie ufają nauce, czy ufają naukowcom. E, I parę ciekawych rzeczy tam wychodzi. E, w, w wczorajszym felietonie Halo, Halo Radio jakby opowiadałem o samym tym zaufaniu. Miałem przed oczami komputer, więc tam mogłem rzucać procentami, ale dzisiaj o troszkę o czym innym chciałem powiedzieć. Mianowicie, w tamtym... Generalnie pierwszy wniosek taki bardzo ogólny jest taki, że no tak, generalnie ludzie ufają nauce. I co więcej, pandemia koronawirusa zwiększyła te procenty, co jest o tyle zaskakujące, że z jednej strony no właśnie bombardowani byliśmy takimi informacjami raczej chociażby właśnie o teoriach spiskowych, czy właśnie, przepraszam, był przechodzień, a tu wiecie, RODO, SRODO i nie można upubliczniać czyjegoś wizerunku, jak jest mniej niż trzy osoby na zdjęciu, więc szybkie cięcie. Więc E, no właśnie tyle byliśmy bombardowani informacjami o e, no właśnie jakichś tych antyszczepionkowcach i jakichś tam teoriach spiskowych i, i jakichś takich rzeczach, więc wrażenie można było odnieść, że e, że kurczę, no ta nauka ma się bardzo kiepsko i że e, jednak pandemia, e, jeszcze jak się właśnie zarzuca, że to naukowcy w ogóle wyprodukowali tego wirusa, e, no to można było odnieść, że jednak nauka ma się kiepsko. A tu się okazuje, że jednak te półtora roku bardzo intensywnego pokazywania w mediach e, naukowców i lekarzy, pokazywania, że teraz nasze przeżycie i nasz powrót do no-, normalności zależą właśnie głównie od tego, jak szybko, e, no, sze-, szeroko mówiąc, e, naukowcy ogarną, no właśnie na przykład e, szczepionkę, lekarstwa i tak dalej. Wszystkim trochę się przypomniało, że kurczę, jednak faktycznie nasze życie bardzo zależy od e, nauki. No i się okazuje, że poparcie, że to <laughs> można powiedzieć, poparcie dla nauki, czy zaufanie do nauki jest najwyższe, odkąd no, prowadzone są te badania. No dobra, ale to jest taki, mówię, wątek optymistyczny. Natomiast to, co mnie najbardziej w tych badaniach zaciekawiło, czy zdziwiło, to dwie sprawy. Sprawa pierwsza jest taka, że spośród tych dziewięćdziesięciu jeden osób, procent, kolejnych jakieś tam czterdzieści zaznaczyło również, że zgadzają się z nauką, czy tam popierają naukę wtedy, kiedy jest zgodna z ich światopoglądem. Czy innymi słowy, powinniśmy te wszystkie osoby skreślić z listy osób, które, nie wiem, popierają czy szanują e, naukę, bo nie no fajnie, że e, uważasz, że jesteś po stronie nauki, ale jeśli jesteś po stronie nauki tylko wtedy, kiedy wspiera ona to, co myślisz, to no to sorry, to, to jesteś w tym samym rzędzie, co, nie wiem, antyszczepionkowcy i płaskoziemcy. <laughs> To niestety, ale totalnie, ale to totalnie nie ogarniasz, e, o co chodzi z tą nauką. To nie jest pudełko czekoladek i sobie wybierzesz, że o, do, do, ta, te to lubię, o nie, na to to jestem uczulony, o, a to, to tego to nie chcę. No nie, <laughs> ta rzeczywistość tutaj wokół, o proszę, o ta rzeczywistość i ta rzeczywistość i ta rzeczywistość. To, to nie jest tak, że ten fragment mi się e, podoba, ten fragment mi się nie podoba, e, to się zgadza z moim światopoglądem, ale to, to, to już nie. No, <laughs> nauka to jest opis rzeczywistości, no więc e, nie możesz sobie, nie można sobie wybierać, że e, no tak, w, bo w, w tej astrofizyce z wielkim wybuchem to ja się zgadzam, bo ja myślę, że tak właśnie było, ale w tej biologii komórki to nie, to już nie do końca. Moim zdaniem to w ogóle jak można takiej odpowiedzi udzielić na to pytanie? Więc to jest e, niestety dla mnie bardzo smutna refleksja z tych e, badań, że spośród ludzi deklaratywnie popierających czy lubiących naukę, no właściwie połowa właściwie nie wie, co lubi, znaczy nie, nie rozumie tego, co popiera. Dla mnie to jest jakiś absurd, no ale on pokazuje, jak dużą pracę mamy do wykonania e, jako no też popularyzatorzy, wytłumaczyć, czym ta nauka właściwie jest, no a czym nie jest. No dobra, ale druga sprawa. Są ludzie, którzy e, już jawnie zadeklarowali, że są sceptyczni wobec nauki. No i e, ich postawy również badano, no właśnie z pytaniem, ej, ale dlaczego właściwie jesteś e, sceptyczny? I tu się pojawiają e, trzy e, ciekawe wątki, moim zdaniem. Bo spośród tych ośmiu odpowiedzi, e, no pierwsza była dominująca i druzgocąca, e, sześćdziesiąt dwa procent chyba to było, e, sceptyków wobec nauki. Jest sceptycznych dlatego, że naukowcy mają różne poglądy. I bardzo jakby sympatyzuję z tym stwierdzeniem, no bo faktycznie jeśli nauka jest taka e, obiektywna i w ogóle, no to wszyscy naukowcy powinni mówić e, dokładnie to samo, no nie? Więc skoro jest miejsce na różne opinie, no to e, znaczy, że e, no może ona nie jest aż tak obiektywna. No i to wymaga głębszego przemyślenia. Myślę, że tak. Pierwsza, pierwsza sprawa jest taka, że Yy, mamy wszyscy, yy, mamy jako większość społeczeństwa w ogóle problem z odróżnianiem faktów od opinii. Według raportu N A S K yy, około trzech procent Polaków potrafi odróżnić fakty od opinii. No co znaczy tyle, że yy, no właśnie pytanie, co, o, o czym my mówimy o tych różnych opiniach naukowców? Yy, co, że jedni mówią, że globalne ocieplenie jest, a drugiego, że nie ma? Czy że jedni się spierają, czy tam emisje przemysłu to jest dwadzieścia jeden czy dwadzieścia dwa procent wszelkich emisji. Jakby to trzeba zgłębić, o co właściwie tutaj chodzi, ale generalnie nieodróżnianie faktów od opinii to jedno, ale druga sprawa, to pokazuje, jak skuteczna jest strategia właśnie firm, którym zależy na tym, żeby ludzie mieli wątpliwości. Wprowadzanie do obiegu opłacanych niby naukowców, którzy właśnie na przykład będą mówić, że globalnego ocieplenia nie ma, to sprawia, że to jest skuteczna strategia dezinformacyjna, bo potem ludzie tak mają, no to tutaj pan habilitowany powiedział, tutaj pan habilitowany powiedział, jeden na tak, jeden na nie i to jest coś, co e, faktycznie miesza ludziom e, w głowach. To jest wielka odpowiedzialność dziennikarzy, żeby się w tym połapać i wiedzieć, których naukowców, którym naukowcom faktycznie e, dawać czas antenowy, a którym nie. No to jest jeden wątek, ale drugi, no i znowu cięcie, nie myślałem, że to jest aż tak uczęszczany szlak. Więc drugi wątek, drugie, drugie z odpowiedzi na pytanie, dlaczego jesteś sceptyczny, brzmiała, że nie, jestem sceptyczny wobec rzeczy, których nie rozumiem.
Fajna, szczera odpowiedź i to znowu pokazuje, ile mamy e, pracy do wykonania jako edukatorzy, e, nauczyciele, popularyzatorzy. No bo tak, tak, trzeba ludziom dawać zrozumienie, no żeby mogli faktycznie, znaczy inaczej, żeby nie musieli, nie wiem, wierzyć albo ufać, tylko żeby mogli po prostu powiedzieć, tak, rozumiem, że to rozumiem, jak działa szczepionka M R N A i, i tak, i nie mam oporów, żeby się nią e, zaszczepić. E, No więc tak, edukujmy. No i to są, to, to były dwie główne e, odpowiedzi. Natomiast bardzo ciekawe było, że ostatnia z tych odpowiedzi, e, która tam była opublikowana, która była na sa- samym końcu, gdzieś tam z jakimiś osiemnastoma czy czternastoma procentami, brzmiała, e, że e, no jest to sprzeczne e, z moim wyznaniem religijnym. I teraz spójrzcie, to jest z dwudziestu procent osób, które są sceptyczni wobec nauki, z dwudziestu procent czternaście mówi, że to jest kwestia dla nich no, związana z religią. Co znaczy tyle, że to jest naprawdę nisza. Czyli cały ten czas, który poświęcamy na przykład na toczenie jakiejś dyskusji, no właśnie takich na granicy tam nauka, wiara, czy jakichś takich, to jest jałowe, to jest strata czasu, to jest naprawdę jakieś tam łącznie ze dwa procent ludzi, którzy naprawdę ma problem z tym, że nauka mówi coś, a ich religia mówi coś innego. Więc po prostu zostawmy te spory na boku, zajmijmy się tymi sześćdziesięcioma procentami z dwudziestu procent, a nie, no właśnie, garstką. Szczególnie, że jeśli to są osoby, którym które do tego stopnia nie rozumieją nauki i do tego stopnia nie rozumieją e, własnej religii, że widzą sprzeczność między nimi, to podejrzewam, że i tak nic z tym e, nie zrobimy. Znaczy, jeśli e, ktoś, nie wiem, uważa się na przykład za e, nie wiem, chrześcijanina czy katolika, a nie słyszał nigdy o świętym Augustynie, e, który w czwartym wieku mówił, że jeśli to, co jest napisane w Piśmie Świętym, jest sprzeczne z no właśnie tym, co widzimy tutaj w rzeczywistości, to znaczy, że trzeba traktować pismo symbolicznie. No bo wiadomo, że pismo nie może się mylić, no a skoro ewidentnie się myli, to znaczy, że to jest tylko taka e, e, symbolika. Jak, jak, więc jakby tak od tysiąca ośmiuset lat w chrześcijaństwie e, nie ma tego konfliktu, jeśli tylko ktoś, e, no właśnie, e, intelektualnie jest dalej niż szkolna katecheza. E, dobra, e, więc e, jakby podsumowując, zachęcam do wejścia na stronę, na wygooglanie trzy M czy trzy M State of Science Index, ponieważ wszystkie te dane są też, oprócz tego, że mamy kilka już opracowań, tam kolorowe grafiki i tak dalej, to też jest po prostu publiczny dostęp do wszystkich tych danych i można samemu sobie grzebać i sobie włączyć jeden kraj, drugi kraj, włączyć sobie wszystkie kraje, porównać na przykład Polskę na tle innych krajów na świecie, no i krótko mówiąc pogrzebać sobie w tych danych i więcej takich smaczków wyłapać. A bardzo też fajne są rzeczy a propos tego, jakie ludzie mają na przykład nadzieję wobec nauki, co nauka zrobi w tym roku, w przyszłym roku. I generalnie takie, jest takie poczucie z tego raportu płynące, że że jest nadzieja. Jest nadzieja i, i większość ludzi na świecie właśnie też pewnie przez tą pandemię poczuła, że tak, jak jest problem, to koniec końców po to mamy naukę, technikę, żeby, żeby te problemy skutecznie rozwiązywać. No co właśnie, przykład szczepionki się dobitnie pokazuje, że tak, bez nauki jesteśmy w dupie. Tak, natomiast jeszcze ostatnie zdanie komentarza w sprawie tego, tych, tych, tych czterdziestu procent z dziewięćdziesięciu procent, którzy myślą, że są za nauką, a tak naprawdę jej nie ogarniają, to przypomniał mi się taki mem właśnie, jak dwóch kumpli gada i jeden coś tam mówi, że o, tam wiesz, naukowcy nam, nie wiem, zrobili zdjęcie czarnej dziury, wow, ale nauka jest super. A ten drugi, tak będąc sceptyczny, jak na komiksową postać, bo to chyba był P H D Comics, więc takie patyczkowe rysunki, no on tak mówi, no dobra, ale wiesz, mówisz, że nauka jest super, ale czy ty widziałeś analizy statystyczne, które oni musieli przeprowadzić? Czy ty, wiesz, nie wiem, aplikowałeś o fundusze na prowadzenie badań? Jakby, czy ty widzisz, z iloma problemami to się mierzy? Krótko mówiąc, to nie jest tak, że ty lubisz naukę. Ty tylko oglądasz się za jej tyłkiem, jak przechodzi obok. No i tym akcentem zachęcam, żeby na naukę jednak spojrzeć trochę głębiej. Jest jeszcze jedna rzecz, która nam przyszła do głowy, jak o tym gadaliśmy. Skąd mogą się brać te różnice w tym, jak bardzo ludzie nie rozumieją nauki. Moja hipoteza, niestety nie mogę tego poprzeć, to jest tylko moje luźne przemyślenie, jest taka, że mamy problem z rozróżnieniem między nauką ścisłą, czyli jeśli mamy te nauki takie twarde, ścisłe, techniczne, a naukami społecznymi, które troszeczkę inaczej funkcjonują. I łatwiej, myślę, jest w publicznym odbiorze mylić no właśnie o, o opinię z na przykład wynikami badań naukowych, bo tu faktycznie jest miejsce, gdzie się mogą mieszać nie wiem, światopoglądy. Chodzi o to, że jeśli rozmawiamy, nie wiem, o fizyce cząstek czy o inżynierii genetycznej, to jakby, pomijając kwestie czysto etyczne, to sama kwestia, dyskusja merytoryczna, no jest oderwana od kwestii światopoglądowych, prawda? Więc no po prostu no, te geny działają tak, a nie inaczej, a Te cząstki się rozpadają takim kanałem rozpadu, a nie innym. Natomiast jeśli pada pytanie na przykład, czy homoseksualizm jest chorobą, czy jest nabyty, czy jest odziedziczony, to z jednej strony to jest no, czysto obiektywna dyskusja, no jak jest? Jakie są wyniki badań genetycznych, skanowania ludziom mózgów i tak dalej, ale z drugiej strony no to jest kwestia, która no niektórym bardzo mocno wchodzi światopoglądowo. I, I pewnie tu jest to miejsce, że e, komuś na przykład religia każe, religia miłości każe nienawidzić tamtych ludzi, e, a tu nagle nauka mówi, że oni są tacy sami jak ty. E, i, i rozumiem, że tu może się pojawiać jakiś taki e, e, zgrzyt. Więc myślę, że gdybyśmy bardziej rozróżniali te nauki na te nauki, e, kiedyś profesor Turski takie hasło promował, e, nauki tworzące postęp. E, to skontrować by to trzeba pewnie z naukami tworzącymi tożsamość, jak na przykład, nie wiem, historia. No nie tworzy postępu, ale tworzy tożsamość. E, e, wtedy może, e, gdyby, to byłby ciekawy wynik, gdyby podzielić te, e, czy ufasz nauce i naukowcom i podzielić to na, nie wiem, fizykę, chemię, historię, e, socjologię, to może wtedy by się okazało, że tak, tak, nie, no ci fizycy to wiedzą, co mówią, ale ci historycy o tym, że Polacy tam coś z Żydami, o, to zgadzam się z tymi badaniami, które pokazują e, to, co ja myślę. Że zabijali, że nie zabijali, wszystko jedno, ale chodzi o to, że nie interesuje mnie obiektywna prawda, interesuje mnie cherry picking i, i confirmation bias, czyli potwierdzanie tego, co ja już myślę. Ale jak mówię, niestety nie znam na tyle badań, żeby powiedzieć na pewno. To jest moja opinia, że stąd się bierze to nieporozumienie. No i że niestety te nauki tworzące postęp, czy twarde, czy ścisłe, czy nauki eksperymentalne, dużo tracą w odbiorze właśnie przez to, że są wrzucone do jednego worka z no, jakąś, za przeproszeniem, teologią ministra Czarnka i potem się no, kończy na tym, że dwie osoby mówią o nauce. Jedni mówią o takiej prawdziwej, a jedni mówią o takiej czarnkowej. I No i powinniśmy po prostu jakieś różne kategorie wprowadzać i zaznaczać, o jakim rodzaju nauki w danym momencie e, mówimy. Nie no, bo jasne, że to, co robi Czarnek z nauką, nie ma nic wspólnego. Niczego e, wspólnego. Aż nie chcesz słuchać, odwracasz się tyłem, tak? Nie dziwię ci się.